Spotykamy się dzisiaj w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Katowicach, bo to właśnie dzisiaj rusza ogólnopolska akcja policyjna Dla każdego jest miejsce na drodze. Dzisiaj zwracamy uwagę na to, iż na drodze jest miejsce dla każdego, zarówno dla osoby pieszej, rowerzysty, kierującego samochodem czy kierującego tramwajem. Na drodze spotykają się osoby pełnosprawne z niepełnosprawnymi i tutaj podkreślamy, że tylko wzajemna współpraca, życzliwość, znajomość przepisów ruchu drogowego i ich respektowanie wpłynąć może na poprawę bezpieczeństwa na naszych drogach. Zwracamy się z prośbą do użytkowników dróg o wzajemny szacunek, zrozumienie i współgranie na drodze po to, aby żyło nam się lepiej i bezpieczniej.
Od dziesięciu lat zajmuję się kursami prawa jazdy dla osób głuchych. Specjalizuję się w tej kwestii, dotyczy to kategorii B, chociaż na chwilę, na chwilę obecną osoby głuche mogą też robić kategor- uprawnienia kategorii C i C plus E. Niestety nie wszyscy jeszcze pracodawcy decydują się na przyjęcie takiej osoby głuchej do pracy, jeżeli chodzi o pojazdy ciężarowe, ale mam nadzieję, że to się zmieni, że przekonają się do tego, ponieważ osoby głuche najczęściej są bardzo dobrymi kierowcami, są bardzo spostrzegawczy, są bardzo samodzielni, są bardzo spokojni za kierownicą, więc z czystym sumieniem na podstawie tego mojego wieloletniego doświadczenia mogę o tym powiedzieć. A jeżeli chodzi o problemy osób głuchych na drodze, to wiążą się one z komunikacją z innymi osobami i tutaj apeluję do osób głuchych, żeby nie bały się, żeby miały świadomość, że mają prawo wymagać tłumacza języka migowego w każdej sytuacji i odpowiednie służby o to zadbają.
No, osoba niewidoma na drodze jest kimś nietypowym. I problemem dla mnie jest również głośna muzyka w samochodach. To jest i zagłuszanie świateł udźwiękowionych, ale też no właśnie nie słychać, czy, czy jedzie jakiś kolejny pojazd. Nie jest to bezpieczne.
Mogę?
Tak.
Chciałam zapytać w kilku słowach, o tym już Pani mówiła, żeby Pani powiedziała, jak właśnie osoby, jak mają zachowywać się kierowcy, by osoby niewidome i słabowidzące dobrze czuły się w ruchu drogowym.
Mhm. No, przede wszystkim uważać, przestrzegać przepisów, zachować ostrożność, że no właśnie ktoś, ja oczywiście tam, gdzie są światła udźwiękowione i słucham też, czy coś jedzie, czy nie jedzie, ale kierowca, widząc białą laskę, no żeby też pomyślał, że może się tak zdarzyć, że na przykład taka osoba przypadkowo już zrobi krok na jezdnię, no bo zlikwidowano krawężnik.